Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my dziś powiemy o jednym z nadwornych propagandzistów PiS, Grzegorzu Jankowskim, byłym redaktorze naczelnym Faktu. Dziś prowadzi programy w Polsat News, do niedawna jeszcze wysługiwał się PiSowi w Polskim Radiu. To jest człowiek, który ma 53 lata, politolog, miał dosyć długi staż dziennikarski, dotarł do jednego z najważniejszych stanowisk w polskich mediach i w polskiej polityce w Fakcie. I to stanowisko stracił na skutek działań polityka PO Pawła Grasia i Jana Kulczyka. I to jest prawdopodobnie przyczyna traumy, że jako jeden z nielicznych propagandzistów ma jego taka zadra, powiedzmy, <laughs> ma realne podstawy. W kwietniu 2014 roku ujawniono, znaczy nielegalnie nagraną rozmowę Pawła Grasia, to był jeden z doradców Donalda Tuska w tamtym czasie, który dogadywał się z Janem Kulczykiem, jak usunąć z funkcji właśnie naczelnego brukowca Faktu, który sprzedaż miał wtedy ponad 300 tysięcy egzemplarzy Jankowskiego. Generalnie Kulczyk przyjął do wiadomości, że Graś i jego koledzy nie życzą sobie Jankowskiego na funkcję, który rzeczywiście wykonywał dobrą robotę dla PiSu w tamtym czasie. Natomiast nie zapominajmy, że ta dobra robota akurat w tym wypadku wynikała z faktu, że Jankowski jako głos ludu, głos tabloidowy miał prawo i obowiązek nawalać we władzę każdą. No, powiedzmy sobie, wyrzucono go w sposób charakterystyczny dla polityki i nic nie było tutaj ani dziwnego, ani nowego. Tak właśnie się robi, że politycy idą, naciskają na biznesmenów i wywalają ludzi z roboty. Sam do dziś pamiętam taką moją rozmówkę z 2005 roku jeszcze z urzędującym ministrem Markiem Ungierem, który był ministrem Kwaśniewskiego i on tak do mnie powiedział, że to dosłownie, ale pan wie, że jak my w końcu wyrzucimy pana z tego tygodnika Wprost z roboty, to pan nigdzie roboty nie znajdzie, jak się pan nie odczepi. Tak na zasadzie. Zresztą był bardzo uroczy, super inteligentny facet. Najbardziej mnie rozbawiło, bo no oczywiście gdzieś tam mojej dziennikarskiej pensji w 2005 roku było do zarobków ministra prezydenta, który miał górkę absolutną, czyli kominówkę tam ponad 15 tysięcy złotych. I pamiętam jego pierwszy tekst, siedzieliśmy w takiej restauracji blisko ulicy Gagarina, to jest Blue Cactus, nie wiem, czy to jeszcze funkcjonuje pod tą nazwą. Wtedy funkcjonowała, miała taką dobrą kuchnię Tex-Mex i pan minister rozpoczął od tekstu: to kto płaci? Pan czy Marek Król? Czy już na dzień dobry określił, że człowiekiem finansującym posiłek jestem ja, a w drugiej części powiedział, dopuścił, że być może mam kartę służbową i będzie zwrot za rachunek, więc powiedziałem, że nie, no ja zapłacę. On powiedział, a to szkoda, bo w tym wypadku po prostu będę się ograniczał, a tak jakby Marek Król to bym <laughs> po królewsku zamówił. Wracamy do Grzegorza Jankowskiego. Ta trauma spowodowała u niego, że porzucił jakiekolwiek opory i stał się po prostu wiernym sługusem PiSu. Przez te lata odbierał sobie co miesiąc właśnie dzięki tutaj intratnej posadce w Polskim Radiu. Tak też działał. Zresztą dowiemy się, on zarobił chyba tam ponad 80 tysięcy, bo gdzieś tam to chyba nawet już poszło. Powielał ten partyjny bełkot praktycznie w każdej swojej informacji. W przeciwieństwie do Mazurka i Stanowskiego on się nie kamuflował. To jest
I dalej to robi. I dalej tak samo robi.
tak, to jest człowiek, który, powiem Państwu na przykład, za jego rządów otrzymał tytuł, otrzymał hienę roku, fakt, za szczególną nierzetelność i lekceważenie zasad etyki dziennikarskiej. On był tym redaktorem naczelnym 2003-2014 roku. Takim przykładem skrajnej nierzetelności dziennikarskiej, faktu, bardzo drogiej zresztą za jego rządów, <clears throat> był atak na mecenasa Romana Giertycha i jego rodzinę, wówczas wicepremiera. To był jeden z droższych tekstów w historii polskiej prasy, <laughs> drodzy Państwo, bo tam powyżej miliona poszło. Otóż oni dali na pierwszej stronie, drodzy Państwo, następującą historię. Wicepremier Roman Giertych łamie prawo i wozi swoją limuzyną rządową rodziców. I były zdjęcia rzekomo rodziców tego, co było tyle śmieszne, że ojciec Romana Giertycha był postacią wtedy powszechnie znaną. Nadal pan senior rodu żyje. Życzymy panie profesorze Macieju wszystkiego dobrego, gdyby pan nas oglądał. Jest to charakterystyczna postać, bo bardzo wysoki człowiek, Zresztą Giertychowie słyną z tego wysokiego wzrostu, trudno ich naprawdę pomylić. I oni umieścili, uwaga, na tego, że to była nie była to limuzyna w ogóle rządowa, nie byli to rodzice Giertycha, a ten materiał przeleciał przez wszystkie media. No i dostali 3 pozwy w imieniu mamy Romana Giertycha, w imieniu taty i w imieniu Romana Giertycha. I wygrał oczywiście, wszystkie 3 zakończyłyby się zwycięstwem. Niestety w czasie procesu zmarła mama Romana Giertycha, więc sprawa umarła razem z nią, natomiast dwie pozostałe się bardzo źle skończyły dla... Ja pamiętam, była historia do tego, że Giertych zajmował nawet komputery w siedzibie Faktu, ponieważ w siedzibie Axel Springer, ponieważ jakieś rachunki były niepłacone, bo zwlekali z zapłatą, a Roman Giertych <laughs> nie zwykł czekać i dawać szansę i wyzywać dłużników do polubownego, tylko po prostu wszedł i pozajmował. To taka dygresja, ale to też pokazuje o Jankowskim, który nie miał żadnych tego. Pytanie, czy on w tej sprawie po prostu był zadaniowany, czy po prostu chciał sprzedać na podstawie nierzetelnych informacji, bo to też jest pytanie, bo wiecie Państwo, bycie antyrządowym jest okej, natomiast no, bycie rzetelnym to jest druga sprawa. W każdym razie mieliśmy do czynienia i mamy do czynienia z jednym z ludzi wyjątkowo niebezpiecznych. Ja bym kiedyś polecił Państwu, żebyście przeczytali, jak funkcjonował Fakt za jego rządów. Jest taka książka Paparazzi Wyznania hieny. Co on puszczał, drodzy Państwo, jak powstawały teksty dziennikarskie. Książka jest jedna z lepszych książek. Notabene właśnie śmiałem się, że chyba autor miał straszne problemy. Ja potem patrzyłem, gdzie on wyląduje. W końcu ktoś się zlitował, bo napisał świetną książkę o swoim pracodawcy, tylko każdy z potencjalnych pracodawców <laughs> widział się już potem w roli bohatera takiej książki. To bardzo ryzykowne, ale polecam książkę Wyznania hieny. Nie pamiętam już, drodzy Państwo, autora, ale jak wpiszecie Fakt Wyznania hieny, to on się wam pojawi. Tomku, ty więcej tej telewizji oglądasz, więcej...
Ja pamiętam z tamtego czasu te wszystkie problemy dotyczące i sprawdzania, bo jednak sporo informacji wypływało do faktu ze służb, w szczególności wtedy chodziło o CBŚP, z policji i to był ten problem. Natomiast teraz ta postawa pana redaktora Jankowskiego już no, jest tak jaskrawa, bo możemy porównać ją na przykład z redaktorem Rymanowskim, czy z panią redaktor Gozdyrą. No tutaj Rymanowski już można powiedzieć, że złagodniał, reprezentuje już zupełnie inne stanowisko. On stara się być wyważony, nawet jak oglądam to czasami śniadanie Rymanowskiego, no potrafi dawać tematy takie, które są niewygodne dla PiSu. Dawniej było inaczej, dawniej chociażby te wszystkie działania razem z naszym ulubieńcem, czyli panem, który okazał się później, no, trzeba powiedzieć, doradcą rządu, czy panem Kolanko, to <laughs> widać było, że to co najmniej było słabe, prawda? Mówię o tych rzeczach związanych z książką, prawda? Kiedy również w tej książce wypowiadał się dla Kolanki i miał te laudacje dla PiSu. Natomiast jeżeli chodzi o panią redaktor Gozdyrę, widać, że ja tam widzę takie normalne dziennikarstwo i widzę, że zarówno zadaje trudne pytania jednej, drugiej stronie, tam tego nie ma. I na tym właśnie tle pan Jankowski do tej pory wychodzi strasznie. Widać, że nienawidzi tej koalicji 15 października i zapraszani goście do programu przez niego, to, co oni tam mówią, no, pytania, no, po prostu chce przywalić, ale wynika z tego, że pan Solorz na razie tego nie zmienia. Ciekawy jestem, do kiedy pan Jankowski, bo pan Solorz słynie z tego, że rzeczywiście...
Solorz słynie z tego, że on nie wyrzuca ludzi, tylko ich przesuwa na mniej znaczące anteny, czyli na przykład bagatelizuje ich wpływ.
Tak.
Ja jeszcze mi się przypomniała historia, bo Cezary Gmyz pokazywał, że to jest straszny skandal, że Paweł Graś negocjował, poprosił, bo tak prawda jest taka, że Paweł Graś poszedł do Jana Kulczyka jak kolega do kolegi i mówi: słuchaj, ty tam znasz tych ludzi z Axel Springera, powiedz im, że to jest nie w porządku, że oni tam przesiadują, bo taki był sens tej rozmowy, że atakują rodzinę Donalda Tuska, weź coś z tym zrób. No i zrobił. Ale ja sobie przypominam, że Cezary Gmyz, jak w 2012 roku został opisany przez Leszka Szumowskiego, z którym przegrał do tej pory wszystkie procesy, które toczyli między sobą, teraz toczyli dwa, musiał Leszka Szumowskiego przepraszać za teksty, a teraz ma trzeci proces, który też przegra, dlatego że trzeci proces toczy się już, uwaga, karny, za powtórzenie przez niego rzeczy, za które przegrał proces cywilny. I to już jest tak zwana powaga rzeczy osądzonej, czyli facet przegrał proces, po czym wyszedł i powtórzył te wszystkie rzeczy, za które je przegrał.
Ja nie wiem, czy on pamięta, nie pamięta, ale wracając do tego, to Cezary Gmyz wtedy rozpoczął sprawę ze Leszkiem Szumowskim, że zadzwonił do redaktora naczelnego Tomka Sommera, redaktora Najwyższego Czasu, i powiedział, że trzeba zaprzestać publikowania tekstów Leszka Szumowskiego. Czyli zrobił dokładnie to samo, co zrobił Graś, tylko że uwaga, w wypadku Grasia się okazał skuteczny, a Gmyz się na kierunku Sommera okazał nieskuteczny.
<laughs>
Ja też pamiętam, że on twierdził, że wyrzucił z pracy u Tomasza Lisa Grzegorza Jakubowskiego, bo jak dostał pytanie od niego, to po prostu odezwał się do redaktora naczelnego ówczesnego Tomasza Machały ze skargą. Potem się okazało, że Tomasz Machała miał świetne układy z PiS-em i on drukował potem, uwaga, słynnego Krzysztofa Suwarta, takiego awatara, który sobie nie istniał, nie funkcjonował w obiegu publicznym jako dziennikarz, tylko funkcjonował jako pseudonim, którym podpisywano po prostu no, skandaliczne tezy, pod którymi nikt się nie chciał podpisać imieniem i nazwiskiem. To jest, drodzy Państwo, ja kiedyś dostawałem zlecenia. Jak Państwo wiecie, ja jestem teraz 27 rok w mediach. Ja mam dosyć dobrą pamięć od tego, co kto robił, co kto kiedyś pisał. I to jest strasznie tego. Wracając do Grzegorza Jankowskiego, dla mnie jest to taki przypadek człowieka, który do tego momentu, kiedy nie został wyrzucony z faktu, no poza tym, że naginał i działał nieetycznie, jako kłamał, jako puszczał kłamstwa, jako naczelny faktu, to generalnie funkcjonował w medialnym biznesie rozrywkowym. Wiecie Państwo, tak jest takie powiedzenie bardzo brutalne, które właśnie wszyscy ci, co pracowali w tych tytułach typu właśnie Fakt, Super Express mówią, że ludzie częściej chodzą do kina na filmy fabularne, a nie dokumentalne, więc oni tam podkręcają po prostu te wszystkie właśnie.
Fabuła idzie, tak.
Tak, znaczy nie, no zobaczyli zdjęcia, opowiedzieli historię, że to są rodzice Romana Giertycha, to znaczy nie mieli pewnie tematu, potrzebowali szybko tematu, a być może było zlecenie na Giertycha. I trzeba było szybko uderzyć Giertycha i stąd się wzięła ta cała koncepcja. Mnie razi właśnie taki ewidentne, bo on jest ileś osób, które ewidentnie działa jako tacy spin doktorzy Spin doktorzy PiSu w mediach. No to jest właśnie Magdalena Ogórek, to jest Stanisław Janecki, to jest Grzegorz Jankowski. On jest takim lajtowym, to znaczy jego nie wzięto do TVP, no bo siedzi w Polsacie, więc nie może być. Musiałby wybrać albo TVP, albo Polsat. Polsat zapewne płaci gorzej, ale jest stabilniejszym źródłem utrzymania, no bo władza się zmieniła, a Jankowski w Polsacie zostaje. Wyleciał z Polskiego Radia, czyli nie ma tego dodatku, natomiast nadal jest użytecznym propagandzistą, nadal jest człowiekiem. Mnie oczywiście szokują tacy gracze w momencie, w którym się pojawiają kwestie tego typu jak Pegasus, że oni nie mają jakiegoś tam rozgraniczenia, że dla nich nie ma takiej rzeczy podłej, której PiS zrobił, pod której oni zaczną go uczciwie i rzetelnie oceniać. To jest, Tomku, to jest...
Czy chodzi tobie o to, a mi się wydaje, że to jest jeden z ostatnich przyczółków w mediach niepisowskich, to znaczy na przykład w Polsacie. Pan redaktor Jankowski spełnia taką rolę. My oczywiście nie optujemy za tym, żeby, nie wiem, żeby akurat nie było takiego zdania. Jeżeli mówi, działa, robi. Państwo sami to ocenicie, czy to w czymś pomoże Kaczyńskiemu, czy nie pomoże i tej jego grupie przestępczej. Zresztą zobaczycie Państwo, że to zmieni się, bo oni będą słabnąć. Zobaczycie Państwo, po 31 stycznia, kiedy okaże się, że nic im z tego nie wyszło, z tego przewrotu, przyjdzie szara rzeczywistość, normalna praca partii, walka o wyborców. I te kolejne wyznaczanie jakichś terminów przewrotów, tego już nie będzie. Nie da rady, już nie będzie tego, że się zerwie Sejm i nie uchwali się budżetu i będzie taka krótka perspektywa do zmiany władzy. Nie. Zacznie się wojna o stanowiska. A Kaczyński, który jest nieprzewidywalny, bo podczas tych wyborów dał stanowiska ludziom, o których po prostu nawet się nie śniło innym ludziom w PiSie, czyli mówię o Mejzie, Mateckim i chciał Bąkiewicza, <laughs> chciał do Sejmu. To, szanowni Państwo, to oni to pamiętają, ci ludzie to pamiętają i nagle nie pozwolą sobie na to, żeby jakieś kolejne te cyrki Radosława zniszczyły im karierę, bo ci ludzie nie widzą inaczej swoich karier niż na tym cycku pisowskim, <laughs> politycznym. Tutaj jest stosunkowo mało ludzi, którzy potrafią sobie znaleźć na tym tak zwanym rynku pracy. I na tym Kaczyński polegnie. I tak będzie dalej z mediami, bo po prostu ci ludzie zrozumieją, że ten kierunek w mediach, to są bardzo inteligentni ludzie, że ten kierunek takiego bezkrytycyzmu dla PiSu po prostu nie popłaca. Że trzeba funkcjonować jak normalni dziennikarze. My jak zauważymy jakieś sprawy...
Tak, ale to wiesz, on jest też... Ja też widzę u niego, ja widziałem u niego, Tomku, ja na przykład widziałem u niego takie niemalże zlecenia, na przykład jak realizował w grudniu 2022 roku, podał nieprawdziwe informacje dotyczące wynagrodzenia przedstawicieli zarządu województwa lubuskiego, regionu rządzonego przez Platformę Obywatelską.
Tak.
To jest, powołał się tutaj co prawda na Gazetę Lubuską, twierdził między innymi, że marszałek miesięcznie zarabia 2 razy więcej niż prezydent RP. Ta Gazeta Lubuska to oczywiście coś kontrolowanego było przez PiS i te informacje sprostował, ale tak naprawdę to nie miało znaczenia, drodzy Państwo, bo oni robią taką kombinację operacyjną. Kłamliwe pisowskie medium puszcza fejka, Jankowski to łapie, nagłaśnia, po czym sprostowanie nie ma znaczenia. Myśmy Państwu kiedyś tłumaczyli, że są badania, z których wynika, że nawet sprostowanie i przeproszenie za podanie nieprawdy wzmacnia pierwotny przekaz, a wcale nie naprawia krzywdy, nie naprawia szkody. Grzegorza Jankowskiego zrobiliśmy na Państwa propozycję, przysłaliście do nas po prostu maile, więc jeżeli że to jest propagandzista, którym się nie zajmowaliśmy. No nie zajmowaliśmy się z nim trochę dlatego, że on tak gra jednak w tej drugiej lidze propagandy, że on się tam nie wybija. Te Polsat News i Polskie Radio, ja drodzy Państwo, Polskiego Radia nie słucham. Więc muszę przyznać, od kiedy tam PiS był, czasami mi się kiedyś wcześniej coś tam sporadycznie zdarzało mi się, ale od kiedy PiS tam się zadomowił, no to po co mam się katować? To jest tak jak wiadomości przynajmniej oglądałem czasami na Twitterze we fragmentach. Tak Polskiego Radia po prostu nie słuchałem. Gdzieś na Twitterze ktoś gdzieś wrzucił kiedyś, jak Paweł Kowal się po nim przejechał, po panu Jankowskim. To było rzeczywiście dobre. No Jankowski, powiem Państwu, robił na mnie wrażenie takiego leniwego propagandzisty. To znaczy on po prostu bierze te swoje po prostu x tysięcy brał. Teraz mu został tylko, za chwilę zostanie Polsat. Nie wiem jeszcze, co tam miał jeszcze jakieś boki. No, postawił sobie na konia, miał osobiste motywacje. Powiem szczerze, jestem w stanie bardziej zrozumieć Jankowskiego, którego po prostu Platforma wyrzuciła z najlepiej płatnej roboty, jaką miał, czyli naczelnego Faktu. Fakt to jest naprawdę, ja nie wiem, nie znam zarobków Faktu, ale podejrzewam, że on mógł zarabiać między 60 a 70 tysięcy złotych i to była stawka rynkowa, bo tyle mniej więcej zarabiali redaktorzy naczelni Faktu. On się załapał tam w latach 2003-2014. Był moment taki, że w 2008 roku gigantycznie wzrosły pensje na rynku. Gigantycznie po prostu. Więc on po prostu może mieć, powiem tak, jedyny propagandzista, którego Że tak powiem, rozumiem jego uczucia. Przez Platformę stracił fukę życia. I tyle, drodzy Państwo. Nadworny propagandzista PiS Grzegorz Jankowski, jeden z tych, którym się teraz będzie wiodło gorzej. Szanowni Państwo, polecam tym razem Historię Ekspert z naszych magazynów. To jest magazyn, którego jesteśmy jako Instytut Zarządzania Informacją wydawcą, a także jednym z lepszych, to znaczy jednym z autorów, przepraszam. To czy lepszych, to sobie Państwo sami ocencie. W tym numerze ja polecam oprócz okładki Sekret Mądrości Żydów mój tekst o mafii. Mafii, polskiej mafii, która w latach 39-45 walczyła z nazistami, ze stalinowcami, z okupacją. Jan Karski ujawnił, tak naprawdę Jan Kozielewski, oficer wywiadu najbardziej znany z przewiezienia na zachód dowodów Holokaustu, napisał w Tajnym Państwie o tym, jak Polska, przygotowując się do okupacji, wypuściła z więzień zbrodniarzy, przestępców, dając im jeden takie, mówiąc, że dopóty, dopóty trwa wojna, możecie zapracować na swoje ułaskawienie. My was mamy, jeżeli skończy się wojna, to was będziemy pakować z powrotem do więzienia, żebyście odsiedzieli. Jeżeli w tym czasie narobicie dużo dobrego, jeżeli będziecie walczyć z okupantem i to udowodnicie, no to będzie to miało wpływ na wasz wymiar kary. To był jeden z powodów, dla których polski światek przestępczy walczył, ale nie jedyny. Więcej o tym, drodzy Państwo, w historii Ekspert, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tomku,
Panie Jarosławie, albo pani Zosiu po 17, raczej pani Zosiu, bo to będzie pewnie już około po tej godzinie. No musi pan wyłączyć telefon albo już się nie denerwować i oddać komuś telefon po 6 lutego. No 6 lutego zostało już na pewno zwołane walne zgromadzenie akcjonariuszy, nadzwyczajne zgromadzenie akcjonariuszy Orlenu i tam Orlen poinformował o zmianie porządku obrad nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Pojawił się w nim punkt o zmianach kadrowych, którego wcześniej nie było. No, to jest problem, panie Jarosławie. Cytuję Business Insider. No to jest problem, panie Jarosławie. No zaczną się telefony, będą dzwonić, żeby pan pomógł, żeby pan znalazł pracę, że oni muszą być na listach, czy muszą być gdzieś tam dla rodzin, dla pociotków, dla kochanek, dla żon, dla wszystkich. Tego jest tak dużo.
I nie mówię już o tym, że się kasa już skończy i nie będzie tutaj pompowania na partię. To straszny problem. No i Obajtek będzie płakał. Obajtek będzie płakał. No musimy pan coś załatwić. Rzeczywiście, no jakieś dobre miejsce na listach. No, nie wiem, czy Glapiński się zgodzi i go do siebie gdzieś tam może przytuli. No, bo to jeszcze może być różnie. Ma pan od 6 kłopot. Od 6 lutego ma pan kłopot. Wyłączyć telefon, niech pan się z domu na szaserów położy, pan powie, że znowu coś tam się... I znowu będzie pan chwilę spokoju. Ale nie może pan mówić, że teraz pan jest chory, bo pan znowu jest wodzem. Także no, niedobrze, niedobrze. Życzymy zdrowia i proszę ich wszystkich przyjąć do siebie, do domu nawet. To będzie bardzo fajnie. I jeszcze my byśmy tam te schody panu postawili w ogródku i dajcie nam wszystkim święty spokój. Tylko tak.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.